Hello, hello, trzy dwa zero, ja jestem Karciak i jak widzicie, to jest nowa, nowiusieńka, najnowsza seria na moim kanale, czyli Portal. Oczywiście na początku jedynka, są dwie części, tak wiem. Ta jest pierwsza z dwa tysiące siódmego roku. To się zdziwiłem, bo myślałem, że trochę starszy jest Portal, no ale jak ona wyszła, to miałem cztery lata, więc ogólnie to iks de. No i powiem wam, że no cóż, no trochę się zdziwiłem, tak patrzę, ile tu wcześniej trochę grałem, no pół godziny sobie przegrałem, ale jeszcze miałem w tym problemy techniczne, bo po prostu słuchawki mi mikrofon coś nie chciał działać, potem przełączyłem wszystko, podpiąłem, mikrofon zaczął działać, słuchawki przestały działać i miałem mindfucka, co się dzieje, bo ani O B S mi tego nie wychwytywał, w grze nie miałem nic, nic nie słyszałem. Yy, I potem okazał, yy, po czym wchodzę na YouTube'a, patrzę, działają i takie się zastanawiam, co jest grane. No ale dobra, to, to jest, yy, to najwyraźniej coś się zepsuło, nie mam pojęcia co. Jeszcze tu sobie jakieś te ustawienia, o, o, oczywiście opcje pozmieniałem, żeby nie było za głośno ani nic, żeby było fajnie, wszystko ładnie i w ogóle, no widzicie, tu jest już rozdział drugi, ale ja zaczniemy sobie tu. No jak widzicie, tu jest już rozdział drugi, ale nie wiem czemu, to, to jest zero czwarty test, to to jeśli tak, to ogólnie ta gra jest bardzo krótka, bo tak to ma dziewiętnaście tylko poziomów, ale mam nadzieję, że to są jakieś sekrety, które będę chciał odkryć. Mm, I jak tak, jeśli zanim zaczniemy, tak no jeszcze słowem wstępu, jeśli ktoś się zastanawia, co jest w tym trybie wyzwań z Papers, Please, powiem wam tyle, nic ciekawego, tam są jakieś po prostu wyzwania, które tak naprawdę są lekko nudne, no ale ja nie grałem, grać nie będę, grę odinstalowałem, cieszę, że ją przeszedłem i zaczynamy nową grę. Jak widzicie, już jesteśmy w tym. Ja się trochę oznajmiłem z yy, klawiszologią i ogólnie to się lubię dać szklanek do kibla, nie wiem dlaczego. No, pójdź to tam, gościu, i spuść wodę.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
O, dobry.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur. For your own safety and the safety of others, please refrain from
Por favor, por
Donde.
Stand back.
Muchas gracias, to nie.
The portal will open in three, two, one.
One. Siu! I mamy portal. No i ogólnie y, nie mam pojęcia, czego mam nie dotykać. Tu jest jakaś taka sobie notka, którą też możemy wrzucić do kibelka. I gra jest stworzona przez Valve, tak? Do, ile dobrze, tak, tak, chyba tak. Y, wydaje mi się, że tak. Jedynkę i dwójkę kupiłem sobie tak na przecenie, bo, bo jestem y, Januszem biznesu i sobie kupuję po prostu rzeczy taniej, bo, bo tak lubię. I, i ogólnie te, y, gra jest y, stworzona na silniku tym samym co Garry's Mod na przykład, nie mam pojęcia, jaki to jest. I na przykład Half-Life jeden i dwa, chyba tak, chyba tak. Yy, I ogólnie jak widzicie, tu jest dziewiętnaście stage, to jest zero z zero, czyli zerowy poziom po prostu. Yy, nie powiem wam, w którym stage'u otrzymamy mm, portal gun tak zwany, ale to, to, no, to, to, to może znacie grę, pewnie znacie, większość zna pewnie tę grę.
Excellent.
Po zakończeniu każdego testu przejdź do komory transportowej.
Please proceed into the chamber lock after completing each test.
Ma problemu.
First, however, note the incandescent particle field across the exit.
Mm.
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
No, po prostu tu nie możemy przenosić żadnych takich rzeczy, tylko my możemy przejść, to jest akurat proste. No ale co ja chciałem dokończyć? Gra polega na czym? No na zwykłych łamigłówkach i tyle. Nie wiem, czy teraz wam ścina, jeśli tak, to was przepraszam, ale no, y, trochę tu klatki mi spadły, nie wiem czemu. Ale wszystko chyba powinno być dobrze. Jechaliśmy sobie windą i tak jest ogólnie za każdym razem. No i widzicie, stage pierwszy, już mamy zero jeden, dzień doberek, co tu się dzieje? Ja ogólnie to już przeszedłem, to wiem, jak tu jest.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
No, <laughs> to jest, to jest śmieszne. Tak, żebyście wiedzieli, muszę po prostu to przenieść tam i będzie wszystko git. Zdążę? No, zdążę, zdążę. O, szybko. Nie, przeniosłem tą kostkę, ale sam siebie nie zdążyłem przenieść. Fuck, no i teraz musimy tu czekać po prostu. No i gra po prostu to jest z łamigłówki. Ja łamigłów, łamigłówki lubię. Najprawdopodobniej trochę będzie tutaj też montażu, ale to wydaje mi się, że w przyszłych dopiero odcinkach niż y, teraz.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Mm, ponieważ tak mi się wydaje przynajmniej. Na, na razie te, jak widzicie, te zagadki są proste i nie zabierają mi zbytnio dużo czasu. Więc yy, no, więc chyba jest git. To wczytywanie jakieś tu się szybko załączyło. Oczywiście klatki spadły i dajcie mi chwilę. No, słuchajcie, już, już sobie wróciłem, po prostu idzie ci to bardzo dobrze.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill.
Odczuwalny posmak krwi w ustach nie jest elementem procedury testowej, lecz zamierzonym efektem ubocznym działania siatki. Bla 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 bla.
Which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
W ogóle ten, ten głos mnie trochę denerwuje. Tak, ja już to przeczytałem temu, temu tego nie czytam jeszcze raz. Jakby ktoś się zastanawiał, co się stanie, jeśli mm, Portal Gun, który właśnie teraz otrzymujemy, strzeli nam w twarz. Powiem wam, sprawdziłem to i nic się nie dzieje, po prostu przestrzeliwuje przez nas. I my sobie idziemy po prostu po Portal Gun, bierzemy i oczywiście możemy teraz sobie strzelać Portal Gunem gdziekolwiek zechcemy.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science Handheld Portal Device.
Dobra, cicho mi tam już.
With it, you can create your own portals.
Lub. Po pomocą możesz tworzyć własne portale.
These interdimensional gates have proven to be completely safe.
No oczywiście, że tak, no.
The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you.
I znowu nie poznaliśmy, czego nam nie wolno robić Portal Gunem.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Par Portal Gunem, przepraszam. Tak, pierwsze co zrobiłem, to zniszczyłem y, właśnie kamerę, żeby... Chciałem sprawdzić, czy spadnie i okazało się, że o dziwo spadła. A jeśli się zastanawiacie, dlaczego było tu cięcie teraz przed chwilą, ponieważ chciałem sprawdzić, czy spadek klatek jakoś oddziałowuje, oddziałowuje na, mm, na, jakoś, na, jak, na jakość wideo i nie, wydaje, wydaje się, że nie, że wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że tak jest. No i ogólnie do tego chyba stage'u, poziomu właściwie przeszedłem. Nie, dobra, ten jeszcze przeszedłem, tu wiem co zrobić.
Please proceed to the chamber lock.
I uwielbiam ten, przejdź do komory tranzytowej.
Mind the gap.
No, uważaj na lukę, no oczywiście, że tak. Lub i oczywiście standardowe po, y, przejścia. I w ogóle widzę, że tu są jakieś pomieszczenia za, y, za rogiem. Y, I to jest najciekawsze, że najprawdopodobniej tam są, y, po prostu ludzie nas obserwują, tylko że dni otwarte o teście mogą, no widzicie, nawet ktoś z naszej rodziny może wziąć y, udział.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
No i wracając do tych właśnie takich przeźroczystych y, pomieszczeniach, czy coś to jest, my ich nie widzimy, ale oni tam nas obserwują, badają nas, jak się zachowamy, jak y, rozwiązujemy daną zagadkę. O, znowu wczytywanie. Wcześniej tego nie było. No, no widzicie. No i ogólnie to powiem wam, że te łamigłówki, no wiem, radzisz sobie całkiem dobrze.
Welcome to Test Chamber four. You're doing quite well.
W ogóle zanim, y, nie chciałem tego zrobić, fuck my life. No nie, otwórz mi to, no i muszę teraz po to zejść. Chciałem inaczej zrobić, bo... Mm, dobra, never mind. No, spadnij tam, no i super, no widzicie, o, to jest takie strasznie dziwne. I w ogóle, yy, no i co ja mówiłem, że, yy, że te łamigłówki na razie nie są jakieś super trudne.
Once again, excellent work.
Znowu doskonale, tak wiem.
As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
W ramach wymaganej procedury nie będziemy monitorować następnej komory testowej.
You will be entirely on your own.
Będziesz zdana wyłącznie na siebie.
Good luck.
Właśnie, zdana. Dlaczego? No właśnie dlatego, bo jesteśmy sobie jakąś typiarką, która ma śmieszną twarz i w ogóle to odkryłem sobie, że takie uuu, patrzenie się na...
Strasznie creepy i do tego momentu już sobie przeszedłem. No, ale wracając, nie umiem dokończyć żadnego tematu, bo wszystko się nagle, wszystko super szybko dzieje. I, i powiem wam, że... Mm, że co, że... No te łamigłówki, te zagadki nie są wcale trudne na, na razie. Mam nadzieję, że się to rozwinie i że to nie jest tylko takie dziewiętnaście poziomów na godzinkę gry, bo tak naprawdę zajdzie mi to dwa odcinki, to nawet od razu będę... Mm, to będę, będę od razu... To się nazywa? Od razu drugą część nagrywał, bo jak to jest takie szybciutkie, no to to mnie aż, aż, aż mnie smuci. To tu jest jakieś uderzenie w głowę. Chciałbym to spróbować, co się stanie, jeśli uderzę głowę sobie tym. Dobra, co tu jest? Tu jest jakaś kostka. Siemano, kostka. Jup, wskakuję tam. Siema, dawać mi to, jak ja to biorę. Elo. No i teraz tam muszę przejść. Zepcham se to od razu, cyk. No i siema, no i zrobiona zagadka, no mówię. Ile? dziesięć sekund mi to zajęło? Nie wiem. A, jakoś... O, patrzcie, coś jest tu nowego.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
Zgodnie z procedurą testową, poprzednie stwierdzenie, że nie będziemy monitorować tej yy, komory, było nieprawdziwe. Dobra. Teraz mnie rozśmieszyli.
Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in three, two.
Co się stało? Nie wiem, ale widzę, że musimy zrobić to. Chciałem sobie tak polatać w końcu, kiedy dostanę... Przestańcie mnie monitorować.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Nie niszcz podstawowej aparatury testowej. Będę niszczył aparaturę testową, bo mnie obserwujecie. I no po prostu pewnie chcecie zobaczyć, jak, jak, jak sobie radzę w danych sytuacjach. No ale powiem wam, że bardzo szybko zlatuje to. W sensie już mamy trzynaście minuty nagrania, w sensie ja mam, bo nie wyłączyłem tam czasem. Co to jest? Dobra, dobra, co tu jest? To mnie może zabić, tak?
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High-Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization.
Chociaż zachowanie bezpieczeństwa jest jednym z wielu celów Enrichment Center, kulka elektryczna po lewej stronie komory może spowodować... Zaraz sprawdzimy. Zabij mnie.
Please be careful.
O! Co się stało? Umarłem? Halo? O, umarłem se. No patrzcie, tak da się? Da się.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High-Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization.
Ym, no dobra, ty już się powtarzasz. Okej, co tu jest? To musi wpaść tu, czyli po prostu... Wiem, co muszę zrobić. To nie jest jakiś super problem. Patrzcie to.
Please be careful.
I leci. Siup. No i Yellow Benz.
Unbelievable.
Nie do wiary.
You Subject name here.
Podać nazwę obiektu.
Must be the pride of.
Ty byś dumną miasta.
Subject one down here.
Dumną miasta. Podać nazwę. Okej, dobra, to było ciekawe. Szybko podbiegnij tu. Hopsa. No i zdążyłem na luziku. Elo Benz. No i widzicie, już mamy który stage za nami? Siódmy? Nie, szósty to był chyba.
Nie mam pojęcia, no ale widzicie, jak to szybko idzie. Mam nadzieję, że ta gra się tak szybko nie skończy. Jak tak, to zrobię dwadzieścia minut, żeby było trzy odcinki z tego. <laughs> Haha, elo Benz. No nie wiem, no tak nie wiem. Nie mam pojęcia, ile to będzie trwać. Tu jest coraz ciemniej, albo mi się wydaje, że tu jest coraz ciemniej.
Warning devices are required on all mobile equipment.
Mm.
However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
No okej. Coś zostało wyłączone dla mojego bezpieczeństwa i... No teraz jest siódmy stage. I cyk, okej.
Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Dobrze, użyj teraz przenośnego rusztowania, by dostać się do komory transportowej. O, czyli patrzcie, w końcu musimy jakoś ten, wyliczyć coś, żeby sobie idealnie spaść. No, ja właśnie powiedziałem. Leci, leci, leci i spadamy. Elo, Benz, idealnie. Nie wiem, co by się stało. No pewnie bym nie trafił po prostu i tylko by się tyle stało. No ale mm, jak widzicie, siódmy stage, cyk, zrobione. Mam nadzieję, że te rozdziały, które tam widzieliśmy, to nie są rozdziały, że o, o patrzcie, patrzcie, yy, patrzcie państwo. Rozdział pierwszy, trzy stage, rozdział drugi, cztery stage i tak, tak nie. No, mam nadzieję, że tak nie jest, bo chciałbym, żeby ta gra była dłuższa. Tylko wiele dłuższa, najdłużej to mi zaczeka, żeby w ogóle wjechać tą windą do góry. Więc ogólnie to X D. Dobra, co my tu teraz mamy? Co jest z tym?
Please note that we have added a consequence for failure.
No właśnie.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck.
Okej. Okay. Tu jest co? Jakieś pływanko, tu jest nie pić wody. Patrzcie, mamy wodę. Pamiętacie, mieliśmy y, nie zanurzać y, tego w cieczy żadnej. No i zanurzyliśmy się całkowicie i tu jest mój portal gun. No i ja nie żyję. No i okej, wszystko jasne, dobra, dobra. Tu sobie coś lata i to strzela stamtąd. Yy, wiecie co, to chyba będzie szybka akcja taka. Się tak zdaje. Tylko jak to zrobić, patrzcie. Bo... Chyba wiem. To bym musiał przestrzelić tam. Potem od razu tam. Tak mi się wydaje, nie? Bo to teraz przeleci i strzeli się w to. No i Yellow Benz, tak się właśnie pisze biznes. Tylko teraz pytanie. Jeśli ja się tu przeteleportnę, to ja będę w stanie tam skoczyć? Nie, ale będę w stanie zrobić tak. No dobra, no to wszystko jasne. Widzicie? No pierwszy raz coś nie... Yy, tak musiałem troszkę dłużej pomyśleć, żeby yy, z... pomyśleć się, co zrobić, ale te zagadki na razie nie są trudne. Najwyżej w portalu dwójce mm, No, mam nadzieję, yy, będą trudniejsze od razu. Może na sam start, może nie.
Very impressive.
Nie wiem.
Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Okej, no to dobra, no to jakie te zagrożenia są, żeby tylko wzmocnić mnie, to na pewno nie będą chciały mnie <laughs> zabić, ani, prawda, nic w tym ten deseń. Rację, czy nie mam racji? A, coś będą tu się grube akcje może dziać. Hmm. Ciekawe, czy to jest za intryga tu tak naprawdę ukryta, bo
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible.
przeprowadzenie kolejnego testu jest... To jest niemożliwe.
Make no attempt to solve it.
Oczywiście go, że go spróbuję rozwiązać. Co ty sobie nie myślisz? Co, co, co jest grane? O, w końcu mogę sprawdzić, czy to jest prawda. O, i elo. A po prostu nie przechodzi. Okej, okej. Rozumiem. To teraz pytanie, jak to zrobić? Ja bym musiał to po prostu przerzucić?
The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber.
Coś? Przepraszam za awarię komory testowej. Ja ci dam awarię komory testowej, typiarzu gościu. Właź mi tu. Teraz jak ja to rzucę, dzieje się tak. <gasps> Patrzcie, co znalazłem. Tak, y, tu o. Aha, gotcha, bitch.
Once again, the Enrichment Center offers its most sincere apologies on the occasion of this unsolvable test environment.
Y, to najpierw muszę zrobić tak. Chodź tu. Teraz idź tam. Ciebie przysiup. Elo Benz. Tak się robi właśnie biznes. Chodź tu w tej chwili. Patrzcie. Niby się nie da, ale wszystko się da. Haha. Yellow Benz.
Fantastic.
Fantastycznie.
You remained resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Udało ci się zachować stanowczość i zaradność w atmosferze skrajnego pesymizmu. No okej, no to fajnie, super. Gitara siema. Znaczy szczerze, jakbym nie, nie popatrzył w portal, to bym nie zauważył tego. Uuu, winda dopiero przyjechała? To jest najdziwniejsze. Pierwszy raz się tak zdarzyło. No to nieźle, nieźle, nie powiem, że nie. Trochę się zdziwiłem. Okej, jakieś dziwne dźwięki. Ja w ogóle tu se mogę kucać. Nie wiem po co, ale se mogę kucać. Nigdy chyba jeszcze nie kucnąłem w tej rozgrywce, więc ogólnie fajnie, fajnie, nie powiem, że nie. Wczytywanko oczywiście. Za każdym razem dłuższe. Siemano. To jest grane, chłopy. Lub i nie mogę w to wejść.
Hello again. To reiterate, previous
I ponownie. Ten test pędu.
momentum.
To? Pani Maju. Przestańcie mnie obserwować.
Certain objects may be vital to your success.
O, patrzcie.
Do not destroy testing apparatus.
I cyk. Lecę. No i elo Benz, tak się robi biznes. Czy ja mogę robić to w nieskończoność? Prawie że. Ciup, no dobra, no i elo. Myślałem, że to już jest koniec. Mam nadzieję, że to nie jest koniec. No tak, wiem. I gdzie jest portal? Tu. Okej, czyli tu widzicie, mamy tutorial taki fajny, fajny, okej, czyli no ja znowu teraz tam z tym, okej, woohoo! No i fajnie.
Spectacular. You appear to Understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Sposób portal wpływa na zjawisko pędu dodatniego, a mówiąc ściślej, nie wpływa. No, patrzcie to, moi drodzy. Co to jest za czarna kulka? O, w dupce. No to nieźle będzie teraz. No, gdzie mi uciekasz? Proszę przestać. Jup! O nie, trafiłem, fuck me. No nie, najgorzej. No jestem pajacem, bałwanem, nie mam pojęcia, co robię z życiem. Ale zobaczcie, mamy tu więcej.
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals.
Ach, prawie, prawie. Funkcja masy, prędkość.
In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Okej, czyli teraz muszę tu. Okej. Mm, nie, nie, to dalej jest tu, dalej jest tu. Dobra, dobra. Ja chciałem powiedzieć, że ten poziom ma już e, więcej niż dwa poziomy, czy lub jeden, więc już nawet były trzy w jednym stage'u, więc ogólnie to spoko luz, fajnie arbuz. Nie powiem, że nie. Podoba mi się ta gra. Fajne są na razie łamigłówki. Znaczy szczęście, szczerze, poznajemy dopiero grę. Więc y, to jest spoko, nie powiem, że nie. Oczywiście wszystkie mechaniki i w ogóle. Jeszcze tak na szybkości zapiszę grę. Y, automatyczny zapis też jest. Zapiszę sobie na pierwszym tych. Zapisano, elo Benz. Mogę sobie wczytać w każdym razie.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Właśnie widzę.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
Tak, zawsze. O, patrzcie, Portal Gun drugi. Ale subcio. Yy, Okej, mamy jedenasty stage. Yy, tu jak sobie kliknę, to mogę sobie wyjść. Sobie kliknę przyciska, to co się stanie? To mi tam coś lata. Tu mam na czas, to muszę zrobić. Okej. Okay. To ma sens. W sensie nie do końca, bo nie mam pojęcia, jak mam to zrobić. Żeby to przestrzeliło się tam. No siema. Mogę sobie wrócić, prosto, że tak. Mogę też zrobić tak. <gasps> Ciekawe, co się stanie, jak dwa portale strzelą w siebie. W sensie, ten mój portal, co się stanie, jak on strzeli tam? Nic się nie stało, patrzcie, zbugowałem grę. Dobra, tu muszę na początku kliknąć. Nie wiem, coś tak. Hmm. Proszę przestać, bo na razie próbuję się skupić, bo nie mam pojęcia, co mam zrobić. Yy, może z jakiegoś innego boku? Bo tam bym musiał się dostać, ale to, to, to chwila, moment. Chwila, moment. O, patrzcie, w końcu mamy jakąś zagadkę, która utrudnia mi Cokolwiek? Powiem. Tam nie strzelisz, tu nie strzelisz. Ale tu się będę mógł popatrzeć. Okej, tu nic nie. <gasps> Wiem, wiem, teraz, teraz, teraz. Teraz, teraz, teraz. Szybko! Nie zdążyłem. Ja chyba nie mogę strzelać przez portal. Nie, nie mogę strzelać przez portal. To never mind. Mm, tam też nie mogę strzelić, tu nie mogę strzelić, tam nie mogę strzelić. Co jest grane w ogóle? O! I cyk. Dało się? Może trafiłem tym razem. Up. Nie, nie trafiłem. Dobra, jeszcze raz. Y, obok. Obok strzel. Obok! Nie trafiłem. Albo trafiłem, może? Nie, nie tym razem. Mm, to co ja mam tu zrobić? Dobra, pierwszy raz mam jakąś... Yy, oh shit. No i wpadłem do wody, tyle by z tego było. Patrzcie państwo, pierwszy raz mam jakiś dylemat, bo nie wiem co zrobić. Oczywiście proszę mi to wczytać. Hmm, tu se mogę wejść, no w sensie nie mogę. O, patrzcie! Czyli miałem rację. O! Yy, zbugowałem grę, zbugowałem grę. O shit, o shit, o shit, o shit. Yy, idź tu, idź tu. Yy, muszę chwilę poczekać. Dobra, mam nadzieję, że nie zginę. Okej, zginąłem, ta, ale to było specjalnie. Przynajmniej wiem, co muszę yy, zrobić, bo muszę tam idealnie też strzelić, więc to jest też X D takie trochę. O, i teraz na przykład sobie tu wychodzę i teraz, nie wiem, strzelam tam czy coś. No, żeby mnie nie zabiło tylko, bo będzie przypał, co jest grane. A, bo ja się teraz patrzę na to i teraz miałem mindfucka, co jest grane, gościu. Yy, no i teraz mi to strzela tu. A, patrzcie, jestem tam. U, to jest dobre. To nie jest zła beczu. O, shit! No i nie trafiłem. Fuck. Mm, w sensie trafiłem, ale portal, tylko że za szybko byłem, za szybki. Yy, co ja tam mam zrobić? Nie, może to nie, yy, nie dajmy sobie tak. Denerwuje mnie to, że ten portal sobie strzela byle jak i, i robi co chce. Widzicie, mogę sobie tu postrzelać, ty kurde gnoju, ty gnido, ty polska mendo. Mm, hmm, co by tu zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Co tu zrobić? Teraz kliknij szybko. O, nie no, to nie ma sensu, co robię. To jest bez sensu, co robię, bo umieram bez sensu i tak nie powinno być. Więc, yy, no i widzicie, pierwsze cięcie tu musimy zrobić, żeby domyślić się, jak to przejść. Moi drodzy, ogólnie to wymyśliłem takie coś. Czemu ja tam po prostu nie wszedłem? Strzeliłem tam w ten portal i czemu ja po prostu nie zrobiłem tak?
To jestem trochę głupi, jakby nie patrzeć. Yy, tu muszę o, przebiec szybciutko. O i teraz na przykład mogłem strzelić. O, widzicie, byłem blisko. Nie, nie byłem w stanie trafić tam, mm, że tak powiem, jakkolwiek, żeby to przeszło. Tamtego portalu, żeby tu przeszło. I teraz musimy po prostu poczekać, aż yy, teraz chyba będzie portal, który powoduje przejście. Nie, nie trafiłem coś. Chwila, gdzie to teraz się odbija? O choli, o shit, było blisko. Nie powiem, że nie, wystraszyłem się trochę. Mm. A teraz to będzie między sobą latało, tak? Nie, teraz to wróciło, a to nie powinno tak być, halo. What shit? Gdzie ta kulka jest? To jest grane. Kulka jest teraz tu i tu. I ona teraz się wróci. Przynajmniej powinna. Tak, wróciła się. Więc my też się wracamy. I zamy... Fuck me. Cudownie i wspaniale. Gdzie ja teraz jestem? Jestem tu. I ty nie powinieneś robić... O shit! O, było blisko. Yy, yy, nie róbcie przejścia. Nie robić przejścia. To jeszcze dostałem takiego rykoszeta, naprawdę. No mówię, to musiałem, musiałbym wyliczyć po prostu, żeby to idealnie trafić, a ja nie widzę tego. Żeby to tra... E, dobra, zdążyłem. Gdzie jest ta kulka? Za sobą miałem, dobrze? Pamiętajcie, chroń plecy zawsze od Rezi, y, Rezigiusz tak mówił, żeby chronić plecy i on miał zawsze rację, pamiętajcie o tym. Yy, dobra, dobra, teraz nie wiem, gdzie jest kulka. I ona się stworzyła dopiero, okej. Ja wiecie, co powinienem zrobić? Yy, usunąć kulkę, żeby ona nie lat... nie latała sobie w tej we w te. Więc yy, yy, a moment, yy, chodź tu kulko. Zrobimy tak. Teraz nie powinnaś latać, bo jesteś zniszczona, więc powinna się stworzyć właściwie nowa. Więc teraz jest dobrze, o to nam chodziło. Teraz czekamy, ok, czyli to teraz jest najprawdopodobniej gdzie? Yy, to jest tu, więc teraz powinienem strzelić, żeby przeszło i... Udało się? Zrobiłem to. No i super. Patrzcie, teraz to lata i teraz musimy po prostu wrócić do naszego pierworodnego, że tak powiem, miejsca. Czyli cyk, przechodzimy sobie tu i teraz musimy to włączyć. W sensie, żeby tam się włączył i teraz na styk. Elo Benz, tak się pisze biznes i mamy nasz drugi portal gun. No i super, gites. Nie, bo boję się, że nie przeskoczę tego, więc yy, wolę nie.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked Portals at once.
O, i patrzcie, co mamy. Szczur laboratoryjny. I możemy teraz urządzenie.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
Okej.
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Subject hometown, here.
No i mamy to, moi drodzy, mamy to. W sensie, jak to mam otworzyć? Yy... Halo, proszę mi to od... Dobra, tak muszę to. Pyk. Yy... No i teraz w sumie zepsułem. Tam rzuciłem po, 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 po niebieski portal, więc tam już jest niebieski portal i teraz musiałbym... No, jesteśmy. Więc wiecie, no, mam nadzieję, że wam się podobało nowa seria na kanale. Jeśli tak, wiecie co robić. Łapka w górę, w komentarz, subskrypcja i inne tam takie. Wiecie, sami dobrze wiecie co robić. Mm, a ja się, no mam nadzieję, że wam się spodobała seria. Powtarzam się. Ha, ja wiem, ja wiem, że się powtarzam. No ale nic. To będzie w następnym odcinku, co tam się kryje. W sensie jutro dowiemy się. A wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i bye.